Siema, z tej strony Mroowa, witam was w kolejnym odcinku z Titanfalla, jednak teraz będzie to kampania. Tak, i zaczynamy kampanię. No. <laughs> Szczerze, tak jak pewnie wiecie, jeżeli oglądaliście Multa, nie mam pojęcia, jak to tutaj działa. Okej, z czym się łączymy? O, i tak jak myślałem, dobra, jesteśmy w jakimś multiku i rozpoczęcie jest za 80 sekund. No dobra, teraz zaraz do was wracam w takim razie. Okej, oto i jesteśmy. Jeszcze czekamy na...
In space, fuel is light, and the militia fleet is running low.
O, coś się dzieje.
Only 7 planets in the Yuma system can replenish a fleet of that size. This is one of them. We've set up turrets like this one, just in case the militia decide to pay this site a visit. That's Charlie, this one's Bravo. Bravo, give me a sit rep.
Turret online and operational, sir. Vice Admiral Graves, Zulu 3 shows multiple jump signatures, 3 clicks out.
Blisk, tell Ricks to get his squad on the deck now.
Co się tutaj dzieje?
Sir, our forces have assembled at Rally Point Alpha. Pilots, today you have a chance to establish peace on the frontier. Make it count.
Okej.
All pilots secure hardpoints Alpha, Bravo and Charlie.
Aha, czyli dostaję...
The rest of you, on me.
Co ten tytan?
Gotta secure the hardpoints and neutralize all hostiles. Move out.
Ciekawi mnie, co tutaj się dzieje. Czy my gramy przeciwko... Tak, gramy przeciwko ludziom. Dosyć ciekawe rozwiązanie, nie powiem.
Attention all units. This is a hardpoint operation. Take control of as many hardpoints as you can.
Dobra, polecę na B.
Patch my team into them, and we'll take care of the rest.
Tylko też nie wybierałem klasy z tego, co pamiętam, także... Dało mi jakąś klasę z dupy. No i takiej nie mam w ogóle. Że się takie ustawienie, jak teraz patrzę. Także na stówę to jest klasa dana mi. Ale no dobra. Walczymy z ruchem oporu i to, co wiem, to mamy
All units, the turrets are online for Bravo, and we're targeting the Red Eye.
zrobić wszystko, aby oni nie dostali jakiegoś paliwa. Pewnie do tych tytanów albo do czegoś. No dobra, pobiegnę teraz na C. Jakoś tak bardziej taktycznie w tej kampanii się gra i jest jakoś mniejszy rozpierdol, szczerze mówiąc. No może to tylko pierwsza misja zaprojektowana tak, aby, wiecie, aby gracz, który ledwo co zaczął grę, się nie zgubił.
Be advised, we control all the hardpoints. All our turret systems are locked into the Red Eye for maximum damage.
Okej. O Jezu, mam to coś.
We just lost Bravo.
To jest bezużyteczne. Przynajmniej w moim odczuciu jeszcze ani razu mi się nie przydało. A no dobra, gdzie ten typek?
Tak! Udało mi się go zabić z tego. Jestem zaś się dumny. Przejmujemy B, mamy A, mamy C. No nie jest najgorzej, bym powiedział. Ta, kocham coś takiego.
All units, the turrets are online for Bravo, and we're targeting the Red Eye.
Rąbane drewna.
We're losing Charlie.
O, proszę bardzo. Dobra, ładnie naciśniemy. Tytan będzie za 30 sekund, z tego co słyszałem.
Well done, pilot. The Red Eye's at 75% hull integrity and decreasing.
O, pięknie. Dobra, dawać Tytana.
All units be advised. The turrets are online for Alpha.
No już zaczyna się rozpierdol jak na zwykłym mulcie.
The Red Eye's taking major damage.
Także tego mi się zdawało, że na początku było jakoś pusto.
AI.
Dobra, co ja mam za Tytana? A Tytana mam swojego, a to ciekawe.
Listen up. We're doing all right against these outlaws, but not by much.
To jest taki bardzo śmieszny karabin, jakby ktoś nie wiedział, który jakby im dłużej go przytrzymam, to się ładuje. Jak puszczę, to on od razu wystrzela, a jeżeli będę go ładował za długo, to wystrzela on sam.
We just lost hardpoint Bravo. Get over there and patch me in.
Jakby ja tam tego nie puszczałem, także nie da się go jakoś super naładować. Ale on też działa jak Chainlight szamana z WoWa, czyli przeskakuje pomiędzy niektórymi celami, jeżeli jest mocno naładowany. O! I mam oprócz tego ten dym. Ten dym jest elektryczny, jeżeli jakiś człowiek w to wejdzie, to od razu umiera.
Damage core online.
Także to jest bardzo fajna umiejętność.
Damage core activated.
Cześć.
Moves.
Has increased damage output.
All units, the turrets are online for Charlie.
Odpaliłem sobie rdzeń, to powoduje, że drastyczne zwiększenie mojego damage'a.
The Red Eye's taking some heavy damage.
Ale to chciałem głównie zabić tego typka, który sobie stał na ziemi. Nikogo tu nie widać.
Damage core offline.
Też będę sobie co jakiś czas ładował ten. O, o, o. Pięknie, teraz możemy go bić. No ale coś tam jakichś tam słabych przeciwników dało. Szczerze powiedziawszy, bo tutaj się nic zbytnio nie dzieje.
Bravo is under attack.
Albo grają tak, żeby wiecie, żeby przyczajony wąż. Potem zaatakują nas taką przewagą, że hej.
We just lost Bravo.
Ale szczerze wątpię. No dawać ich tutaj, ziemniaczków.
Pilot, you're approaching Bravo. Watch for hostiles.
Nudno się tu robi przez to.
Keep up the good work, pilot. The Red Eye's at 50% hull integrity now.
Dobra, może na B polecę? A co to było? A, tam coś wybucha. No ale dobra. Tytan, stój tutaj. To chcę.
We just lost hardpoint Alpha.
I neutralizujemy.
I got nothing.
Dobra, pięknie.
Someone get over there.
Tak ma być.
Fuel pump deactivation at 75%.
Z którędy ja wszedłem? Nie wiem. To zaraz mogę po prostu tutaj też Tytana sobie przyzwać. Oczywiście on ze mną podąży, jeżeli mu tak rozkażę.
All units, the turrets are online for Bravo, and we're targeting the Red Eye.
Dobra. Jest zabici. Dajesz tytan do mnie. Rypso. O, znowu to coś. Dobra, no teraz dostałem w pierdol, to może się na chwilkę schowam.
Hardpoint Charlie just went online. All units, take Charlie back now.
Okej, już. Gdzie jest mój tytan? To ty? Nie. Tytanie, gdzie jesteś? O, tam jesteś. Walczysz podobno z jakimś innym tytanem, ale dobra, trudno. Przejmuję tę walkę.
Transferring to pilot.
Dobra.
All units, the turrets are online for Charlie. The Red Eye's taking some heavy damage.
Wow, dobra, trafię, pięknie. No, ładuję, ładuję. Czego się tak lata?
All units be advised.
Porąbany jakiś.
The turrets are online for Alpha. The Red Eye's taking major damage.
Dobra, może będę jednak szybko strzelał. Dobra, gówno z tego wyszło. A za to chyba tutaj mogę stać. Mogę jak najbardziej. Masz, skosztuj mojego kurna. Jak to się nazywało? Coś od pszczoły takiej. A zresztą walić to. Nazwijmy to granatnikiem. Dobra, tutaj może te tytany rozbroję, bo jednak piechota jest po prostu niszczycielem tytanów. To jest w ogóle...
Excellent. The Red Eye's now at 25% hull integrity.
Spodziewałem się, że to będzie totalnie na odwrót.
Let's finish her off, eh?
A tutaj to nie jest w ogóle OP. Te tytany są nawet czasem powiedział, że dużo gorsze od zwykłych ludzi. O, ten tytan jest za przejście kampanii.
Hardpoint Charlie just went online. Let's take Charlie back now.
Tego akurat znam. On jest niesamowitym agresorem, bo ma aż 3 jakby te dasze.
Bravo is under attack.
Normalny tytan ma 2. Co jest, cholera?
We just lost Bravo.
A jego rdzenie po przegrzaniu nie pamiętam, co robił. A, ma nieskończenie wiele właśnie tych daszy, także jest bardzo fajne. Dobra, A jest nasze, B jest nie nasze, to lecę na B. Tam coś biega.
All units, the turrets are online for Charlie.
No, gościu, umieraj. Co jest z tym typem?
The Red Eye's taking some heavy damage.
Mój turbo pistolecik nie trafia, no ogarnijcie. Popsute jakieś, nie?
Pilot, you're approaching Bravo. Watch for hostiles.
Dobra.
The uplink's down. Clear out the hostiles in the area. They're interfering with the signal. Impressive streak.
To był człowiek? Naprawdę?
Fuel pump deactivation at 25%.
On musiał za mną biec cały ten czas. Gościu mi zaufał, że jestem jego, a ja scumbag nie, lololol.
Charlie is under attack. Fuel pump deactivation at 75%.
Dobra, dawać tutaj tytana. Dobra, jest.
Tac 6 to all units. Victory is imminent. The battle's almost over.
Dam mu follow mode'a, to będzie biegał za mną, mi się nie chce w niego wsiadać.
Well done. The turrets for this hardpoint are back online, and we are engaging the Red Eye.
O, dobra. Schody są dla słabych, wolę wbiegać po ścianie. I lecimy na C. Pięknie.
Auto Titan engaging enemy.
All units, the turrets are online for Charlie.
O, dobra, to już jest zrobione, ABC, wszystko mamy, dobra.
The Red Eye's taken some heavy damage.
To jak na razie tylko po bronie w Tytanie. Skoro tak.
Transferring control to pilot.
Dobra, co tu się dzieje? O, jakiś Tytan.
All units be advised. Mission accomplished. We've destroyed the Red Eye. Fine work all round.
Proszę cię bardzo, niszcz się.
Come on home.
Niszcz się w tym dymie.
Militia forces have been defeated, but they have survivors.
Ciekawi mnie to, co się stanie po tej misji wykonanej, bo jednak to jest kampania, a kampanii nie przypomina, oprócz tego, że na początku mieliśmy parę słów powiedzianych, że co mamy robić i dlaczego.
Rock and roll.
Dobra, ładowanie na niego piękne poszło. No ginżesz.
<laughs> We didn't even kill off their fleet.
To też ten nasz śmieszny karabinek nie działa, na niego ta tarcza Vortex, czyli po prostu możemy ją przestrzelić.
54 ships destroyed. That's it. How many of those ships were civilian? Today's civilians are tomorrow's militia, sir.
To jest bardzo fajna cecha.
What do you want me to do?
O, patrzcie, a dobra, tutaj ten
Wait? Start a search. I want that fleet found.
Tytan nie chce zbytnio tego pokazać.
Graves out.
O, proszę bardzo, i ją rozładowujemy tym sposobem.
Militia dropship has arrived at the evac point.
Także to może być niezłe trollololo dla gościa, który nie wie, o co chodzi.
Intercept.
Tam sobie postrzelam może. Tam nic nie zrobię z tym. Jej, opałka. Trzech aż się ewakuowało. Dużo. No, dobra, tyle z tej misji zostało. Jak zwykle gdzieś w środku jestem. Mhm. Pere, pere, tery. Ej, czemu ten typek nade mną był drugi? Miał dużo mniej punktów ode mnie. Dziwne. Chyba że miałem bardzo mało punktów za obronę. Tak jak widzicie, już ostro przyekspiłem, 23 poziom. Dobra, to znowu cięcie i lecimy do następnej gry. Chyba. Chyba że może pokażę wam też parę ciekawych rzeczy. I sam się zastanowię. Działo łukowe mam do tego, co to jest? Kondensator. Korzystając z tej broni, zniszcz tyle tytanów.
All personnel, this is Vice Admiral Graves.
Ło, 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 coś tu się dzieje. W ogóle magiczny
As you know, the militia fleet remains operational in the wake of their refueling raid in the Yuma system, and we have deployed probes to a number of sectors.
Mogę tutaj to włączyć. Cholera. O, proszę, napisy są tylko tutaj, magia.
Spyglass will brief you on the results of the search.
Pilots, I have scanned all possible destinations within jump range of the Yuma system. Life forms have been detected in Sector Bravo 217, previously believed to be uninhabited.
Co nas to obchodzi?
The militia forces we seek may be hiding there. Recommend an advanced team led by Sergeant Blisk to investigate, with a suitable complement of supporting units.
Wiem, gdzie my będziemy.
Very well. So ordered.
Grałem raz na tej mapie.
All pilots, gear up and stand by for deployment. Sergeant Blisk has command on the ground. Good luck.
Tak mi się przynajmniej zdaje, że to ta mapa, ale nie jestem pewien.
Graves out.
Ale jeżeli to ta mapa, to naprawdę tam jest jedna bardzo ciekawa rzecz. Dobra, sobie teraz zobaczę, co tutaj mamy jeszcze. Tutaj ta ściana energetyczna, to już kiedyś to widziałem.
Ale chciałbym zobaczyć, co to robi to ulepszenie, kondensator. Ale co on robi? A, obrażenia, celność, szybkostrzelność zmniejsza, czyli po prostu więcej możemy naładować. To tak szczerze, takie mech. Fajnie by było, jakby był upgrade do tej broni na przykład. A nie, to ta mapa, to nieważne, to tu nie ma tej mojej super ciekawostki. Tu już nie będę robił cięcia, bo trudno się potem, znaczy trudno, po prostu więcej czasu mi zajmuje zmontowanie tego. A tak w ten sposób tam chyba przeżyjecie, co nie? No ale no dobra. IMC będą, super. Wskakuj do akcji, wciśnij spację, aby zeskoczyć z liny bez utraty prędkości. A to już mi się raz pokazywało, bo tak jak widzicie, tu jest taka tyrolka. Właśnie na takich tyrolkach można tutaj jeździć. I fajnie, fajnie napisane, właśnie też nie wiedziałem o tym, że jak kliknę spację, to po prostu będę szybciej. No ale dobra, walić to. No wczytuj to. No, wczytałem, aleluja. Jeszcze dwóch graczy. Też macie okazję zobaczyć, jak długie są loadingi w pełnej wersji gry, pokazywałem to tylko w becie. Ale no, jak widzicie, loading jest naprawdę, no, przyjemny moim zdaniem, tam bez przesady, nie jest jakiś super szybki, ale też nie trzeba czekać.
Sir, we haven't found any militia. Just a handful of civilians.
Copy that. Keep looking.
But I like the way these Spectres kill, eh? Next-gen automated infantry is the future, but taking out a bunch of civilians is hardly a test.
Dobra, my tutaj wszystkich zabijamy.
Sir, it looks like militia ships. They're deploying ground forces at the north end of the village.
Now that's a real threat.
Jesteśmy po tej dobrej stronie, także wytyfy.
Deploy 3 more racks of Spectres.
O, mogłem kliknąć spację, aby zmienić ekwipunek.
Get those other Spectres online. We've got militia pilots moving in from the east.
Znowu polecę pewnie z jakimś losowym ekwipunkiem.
Charlie Squad is still rounding up colonists.
Tym razem mi dało znowu to samo. No dobra, niech będzie.
Well, tell those metal bastards to wrap it up. We've got bigger fish to fry. Copy that.
Czemu ty go trzymasz za twarz, stary? Co on ci zrobił takiego? Porąbani jesteśmy, widzę. A no dobra, trudno. To się nie dziwię, że powstał ten ruch oporu, skoro ci dobrzy są źli. Czy cokolwiek. Wow, wow, wow. Coś tutaj mnie biło.
Listen up, pilots. This will be a good test of our new Spectres.
A, czyli to jest totalny tryb na wyniszczenie.
Prepare for a battle of attrition.
No dobra.
Neutralize every militia unit in the area. Good luck.
Także jak widzicie, to ta kampania mało się różni od zwykłego multiplayera. A to trochę szkoda moim zdaniem, bo multiplayer, znaczy single taki standardowy jest zawsze w FPS-ach. Krótki, ale zawsze fajny. No naprawdę trudno go popsuć. Okej, no ale dobra. Może wezmę sobie pajęczy zmysł. To powoduje to, że jeżeli ktoś wokół mnie będzie, to usłyszę taki charakterystyczny dźwięk.
Vice Admiral Graves, the militia have access to distress beacon logs. They're attempting to locate the remaining terrorists.
A ktoś miałem na myśli przeciwnika. Jako gracza.
Lewis, you said this camp was wiped out. Find out where the rest of them went.
Okej. Jeps, doskoczę, doskoczę. O, ktoś tu jest.
No. Gro. Ktoś tu znowu jest. Paniczny zmysł bardziej denerwuje niż pomaga, szczerze mówiąc. W tym momencie, bo nikogo nie widzę, nie ostrzega mnie, ale ten gościu nie chce mnie zabić, a on mnie będzie tyle informował.
All units, we've got the upper hand for now, but it's a close fight. Don't let your guard down.
A dobra, trochę się tutaj pozabijałem.
Acknowledged. Stand by for Titanfall.
Pięknie. Wbijamy do Tytansa.
AI offline. Pilot mode engaged.
I ciśniemy jak najbardziej. Nie ma tarczy.
Sir, I've intercepted an enemy transmission. Voice only. Playing it now.
Dobra, naładuję trochę w gościa. Proszę bardzo, ładnie. Tak, żeby gościu nie mógł odnowić tej swojej tarczy, ale też żeby coś mu zadać, nie?
Critical damage.
O, mogę go walnąć? Nie, gościu eksploduje. Dobra, to spierdzielamy ile się tylko da.
Spyglass, intercept that signal and clean it up.
Ten wybuch atomowy jest dosyć słaby, bo szczerze mówiąc nie wiem, rzadko widzę, żeby ktoś od tego umierał. No co? Dobra, gościu przynajmniej zabiłem.
Impressive streak.
Okej, tam jest jakiś typek z Vortex Shieldem, to byłaby wielka szkoda, jakbym mu go rozładował. Przy okazji wystrzelił w niego parę rakietek.
Warning, health systems low.
Aj! Nasza tarcza się kończy. Ten typ chyba próbował skoczyć na Tytana, bo widzę, że tutaj ktoś odpalił tą energetyczną parę. A zazwyczaj ludzie to odpalają tylko wtedy,
Damage core online.
Sir, I've
Damage core
kiedy
intercepted another fragment.
activated.
właśnie coś takiego ma miejsce.
You now have increased damage output.
Voice only.
Yeah, power core z dupy. Co z tego, że jest niepotrzebny? Fajnie, że ekran się świeci.
You know that voice, sir?
It's the voice of a dead man.
Damage core offline.
Find out where it's coming from.
No co jest z tymi widmami nie tak? Umierajcie. Dobra, w końcu. Pięknie, co tu się dzieje? Nie macie.
Critical damage.
You
Ciebie, ciebie, ciebie
Take
get to watch that up.
też. I ciebie też.
evasive action.
I was też. Do widzenia. No okej, pięknie. Co to za dźwięk był? Cześć.
Sir, the broadcaster is using an unknown encryption format.
Do widzenia.
I will require more time to triangulate his position.
Very well. Bliss, turn that colony
Okej.
Warning.
upside down if you have to.
Warning.
Who is this guy?
Reactor unstable.
O!
His name is James McAllen, former IMC commander.
Czyżby moje uderzenie jakby w wybuchu Tytana gościa też uderzyło?
He's wanted for mutiny.
Bo strasznie szybko mu HP spadło.
Find
Ciekawe.
Be advised, Your replacement Titan.
A, fuck ja, udało mi się go zabić.
TAC 6 to all units. Victory is imminent. The battle's almost over. Well done.
A, moje. Gościu strasznie szybko biegł. Mhm. Gdzie by teraz tutaj pobiec? Jakby też robię głównie tą kampanię dlatego, że masz się za nią więcej jakby modelów tytanów.
Be advised, your replacement Titan will be ready in 60 seconds.
Jak na razie jest ten jeden dostępny, a potem dwa, a dwa są za sobą kampanie zrobione, także fajno jest. Też nie mam pojęcia, jak długa jest, ale pewnie mniej więcej tyle jest map, czy jakieś chyba tam 13 map jest.
Pilots, we've routed the militia. Hunt them to their evac point. I'm still decoding the intercepted transmission.
Okej, ale dwie mapy zrobiliśmy, to chyba będzie idealnie jak na odcinek.
If there are more terrorists out there, we'll find them soon enough.
A jeszcze uciec trzeba oczywiście stąd, nie zapominajmy.
Vice Admiral Graves, I have the enemy transmission.
Uciec?
Patching in.
Czy nie? To oni będą uciekać, dobra.
We didn't want any part of your war, brought it to our doorstep.
Hopla.
Those are civilians getting slaughtered.
Nie ma uciekania, nie ma uciekania.
Spyglass, open a channel.
Nie ma uciekania.
Yes, sir.
Okej, pięknie.
Channel open, Vice Admiral.
Cholercia.
You should have stayed gone, McAllen.
Graves, you're still on the wrong side, aren't you?
Co tu się dzieje?
We're soldiers, Mac. You're dreaming if you think you can sit it out.
A, dobra, trudno. To jakaś ciekawy dialog się tutaj wywiązał.
I'm awake now, you son of a bitch.
Jest te duchy, co z tego, że wszyscy mnie widzą. Ta niewidzialność działa tylko na tytanów, to jest smutne. No dobra. Dwóch się ewakuowało. A, gościu ma plecy. Na, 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 na. Okej, 7-0. No jak zwykle jestem gdzieś tam no po środku. Dobra, ale to by było na tyle w tym odcinku, także dzięki wielkie za oglądanie i siema.